Pokażę Wam <clears throat> wielowrzecionówkę. Jakaś samoróbka. Kupiłem za dziewięćset złotych i powiem, że fajnie to nawet chodzi. Patrzcie. Fajnie wierci. No, muszę trochę tam, już mam ją z rok. Ustawiałem ją bodajże tam <laughs> prawie z trzy godziny. Tam mała jest precyzja w ustawianiu. Trzeba bardzo tam metodą prób i błędów podnosić ten stół, opuszczać, bo on jest na mimośrodach. Ale da się ustawić. Jest, powiedzmy, jakby pierwszy kołek jest w osi, super. Drugi prawie. Trzeci troszkę tam gdzieś tam na boki czasami ucieka, potrafi trochę uciec, ale to jest kwestia tego, że tam blat w wiertarce jest trochę, trochę, trochę ugina się mi tutaj czasami, tak nie, nie widać może tego, ale tak delikatnie. Yy, także kwestia taka, jakieś tam delikatne podkładki, yy, półmilimetrowe nawet może mniej włożyć, żeby to miało ręce i nogi. Ale zawsze nie ma czasu się do tego przybrać, ale ogólnie jest ok, wszystko jest, jest dobrze. Tylko że no takie, żeby już była perfekcja, no to trochę trzeba jeszcze poświęcić jej i, i wyregulować dobrze. Tu mam jakby dwa zderzaki. Lewa baza, prawa baza, ograniczniki. Teraz jak na przykład w poziomie wiercimy, to ogranicznik do góry, później jak pokażę Wam wiercić w pionie, to zamykamy ten ogranicznik, tutaj dystans dosuwamy do, wtedy płytę do tego. I to też oczywiście taka, no widzicie, jaka regulacja. Można sobie tu oś jakby jak w pionie, będziemy wiercić, wtedy sobie przesuwać tym. Tak samo z tej strony, na prawej bazie. Ta prowadnica jakby była, kupiłem, to więc jest taka regulacja, że kąt ustawiasz, yy, odkręcasz tą śrubę tamtą i tutaj yy, sobie wtedy ustawiasz kąt jakby prostopadły do, do wrzecion. Yy, tutaj to sobie sam dorobiłem jakiś kątownik yy, przykręcony, też jest ustawiany do kątu. Yy, problem jest taki, że z tyłu, jak wiercę na przykład w pionie, w poziomie, to zawsze przykręcam jakąś listewkę na wkręty, tak daję dystans, opto się zapiera, bo jednak pięć wierteł to nie utrzymasz tego w rękach. I chciałbym tutaj zrobić tak jak w, w takich markowych wielowrzecionówkach, taki pałąk tutaj jakiś wyspawać, dwa siłowniki pneumatyczne, żeby dociskały ten materiał. To jest w planach. Jakiś tam siłownik dwustronnego działania i przełącznik pneumatyczny też dwustronnego działania. Później pokażę Wam, jak się wierci w, w pionie.
Tylko pomarzyć o tym. Są słodkie, takie twardawe.
Pokażę Wam teraz, jak przezbrajam na pion. Mam takie zapadki. I teraz ona sobie chodzi. Przełóż sobie rączkę tak do góry. Tak jak mówiłem, te zapadki zamykamy. Oczywiście osiemnastka płyta. A, przepraszam, to nie ta. Mam taką mniejszą. Wkładamy sobie tu. Ona i tak się zapiera. Mam jakiś odpad, wziąłem materiału. Sobie tutaj do tej prowadnicy, tak, dosuwamy. Ciach. I wiercimy. Jedną ręką źle mi, ale coś tam nagram.
A wiertło konfirmat. Z drugiej strony wiertłem do konfirmatu po prostu robię faskę yy, i tam rozwiercam. Wiem, że są wiertła yy, przelotowe, takie ósemki do konfirmatów, ale nie chcę mi się za każdym razem zmieniać, więc odwracam, pach, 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 na wiercę, na wiercę i, i jest w porządku. A jak yy, chcę na przykład zrobić na mimośrody, to te wiertła yy, yy, wymieniam na długość taką jak te ósemki, czyli one są równe. Wtedy wiercę piątką nieprzelotowo i trzpień od mimośrodu yy, wkręcam i tyle. A mm, piętnastką yy, tutaj za dużo przestawiania, żeby musiał w, na przykład w wieńcu, nie w wieńcu, a w boku, nie dobrze, w wieńcu czy tam w półce wiercić piętnastką, to bym musiał ten zderzak przesuwać. A jak już mam ustawione raz, to naprawdę nie chce mi się przestawiać. Yy, mam z AliExpress taki, później kiedyś pokażę, do konfi, do mimośrodów. Yy, szablonik fajny, taki metalowy. Przykładam yy, ten otwór wtedy yy, w wieńcu, jak poziomie wiercę. Rozwiercam ósemką, z góry piętnastką i, i no, na razie mi starczy tak jak, tak, taką metodą. Yy, tutaj między lewą jakby bazą a prawą mam bodajże sześćset, sześćset dwadzieścia milimetrów, coś takiego. Także wszystkie korpusy kuchenne to bez problemu. Gorzej jest jak jakaś szafa, gdzie korpus siedemdziesiąt, siedemdziesiąt milimetrów. Jak drzwi przesuwne, to wtedy środek jest na sześćdziesiąt, to środek wiercę na tej wielowrzecieniówce jakby od tylnej bazy, od tyłu szafy, a jakby sa, sam korpus to wiercę takim przyrządem, sam sobie zrobiłem. No, zaraz pokażę. To jest taki przyrząd. Jakiś profil aluminiowy sfrezowałem na osiemnaście. Zrobiłem tulejki, wytocz, kumpel mi wytoczył osiem, pięć, tak na zmianę sobie powtykałem. I on ma chyba długość całkowitą siedemdziesiąt, także centymetrów, także do, do korpusów tych szaf jest, no cały czas go używam. A jeszcze właśnie to jest taki ten przyrząd do mimośrodów. Tu jest ósemeczka, tulejka, piętnastka. Powiedzmy jak to jest Mam zrobić tutaj yy, otwór, zakładam sobie, dokręcam, ustawiam sobie wizualnie na otwór. Tu przez yy, telefon nie widać, ale widzę sobie, ustawiam otwór, dokręcam z tej strony. Nie, najpierw, najpierw z tej lepiej tak wychodzi. Stąd walę piętnastką do ogranicznika na wiertle, później stąd ósemką i mam pod mimośród jakby nawiercone. Dobra, zaraz będziemy wiercić ten bok yy, w regale. No tu będzie górny wieniec, tak, czyli do zderzaka. Yy, I będzie górny wieniec. Później mam sobie tutaj na płycie yy, poznaczone, tak. Tu będzie jakaś półka, tu będzie półka stała, tutaj też stała, no i tutaj dolny wieniec i jakiś tam cokolik będzie. No to wiercimy. Dobra, teraz wyjmuję sobie zderzaczek, podnoszę ten ogranicznik, przesuwam sobie. Mam tutaj tak, a nie wiem, czy będziecie widać, ale mam sobie tutaj, ja stąd dobrze widzę, narysowaną oś wierteł. Ustawiam na zderzak, na zderzak, na, przepraszam, na tą rysę swoją. No i mam nawiercony cały, cały bok. Akurat tu mi się udało, bo od lewej bazy wszystko mi wyszło, ale drugi bok od tej samej bazy też mogę wiercić te zaznaczone przegrody i dolny wieniec, tak, a podgórny wieniec, no to muszę już przejść na, przejść na drugą bazę, czyli na tą. Przekręcę później wiertła, tylko teraz mam chyba cztery takie same regały. To wszystkie jedne boki walne na tej stronie, a później, a później przestawię wiertła i zacznę od tej bazy wiercić.
Yy, przekręciłem wiertła yy, na drugą bazę i tutaj mm, cztery, cztery wiercenia zrobić yy, na wieniec górny w prawym boku i, i tyle.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
No i dobra, mamy nawiercone wszystkie boki. Także samo składanie to już tam pestka. No dzisiaj już kończę, już późno, a jutro obrócę tylko na bieżąco, będę odstawię na bok, co będę składał od razu, tylko z drugiej strony yy, wiertłem faskę zrobię pod konfirmat. Yy, wieńce, przegrody, to wszystko nawiercone. To mówię, akurat to yy, taka bardzo prosta robota, ale, ale, ale yy, trochę czasu zajmie. Yy, w sumie te cztery regały, cztery boki i tam piętnaście i siedem yy, półek. No to w ile? Z, z nagrywaniem filmu w godzinę czasu yy, dało się to zrobić. Yy, na początku też zaczynałem oczywiście. Yy, same konfirmaty robiłem. Te ściski Stanleya, takie kątowe, żółte. Yy, skręcałem jedno do drugiego, wierciłem sam konfirmat. Yy, I taka, <laughs> i taka była, że tak powiem, produkcja mebla. Yy, później jakieś tam przyrządy robiłem, jeden, yy, słabo tam był dokładny. Później drugi aluminiowy, ten co wam pokazywałem, zrobiłem. Później chciałem kupić lamelownicę. Zresztą dalej chcę kupić. Później też jakieś tam różne kombinacje były. Taki do, do frezarki górnowrzecionowej szablon zrobiłem. Może kiedyś pokażę. Gdzieś tam ktoś się wystawiał, widziałem na YouTubie czy gdzie filmik pokazywał, czy na Allegro miał do sprzedania. Tak jakby kopyto plus listwa. Myślę, że to też fajny pomysł, ale jak już akurat zacząłem to robić, to znalazłem wielowrzecionówkę i, i tamten temat porzuciłem, chociaż nie mówię, że nigdy do niego nie wrócę. I tyle. Taki pierwszy filmik, nie wiem. <laughs> Nie miałem z kim pogadać dzisiaj w garażu. Myślę, coś tam ponagrywam. Wrzucę to. Ktoś może obejrzy.
Ktoś może będzie miał jakieś pytania, czy coś takiego, to, to chętnie odpowiem. Jak będzie chęć oglądania dalej, proszę coś tam napisać w komentarzu, czy się podobało, czy, czy chcecie, żebym dalej coś tam nagrał. Nie wiem, czy to w ogóle ma sens. Chociaż powiem, że tak nie jest aż tego dużo tam w internecie takich filmików. Mam jeszcze tam jakąś tam wiertarkę do zawiasów, którą sam tam konstrukcję jakoś tam robiłem. Okleiniarkę mam chińską do krawędzi, jakąś tam piłę. Oczywiście bez pocinaka, ale jakieś tam w miarę, że kąty trzyma. Coś tam będę pokazywał, jak ktoś chce, to, to piszcie. Dobra, na razie.